Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj kolejna opowieść z pierwszej linii frontu. Wczoraj była premiera produktu Still Good, czyli aplikacji, która pomaga ratować jedzenie z restauracji oraz inne rzeczy, na przykład kwiaty, jeżeli są już na wykończeniu i możesz je odebrać dzisiaj za przynajmniej 50% zniżki, czyli troszeczkę taniej niż normalnie. I ta aplikacja wczoraj miała swoją premierę. Jak to przy takich premierach? Po chwili moja skrzynka jako gościa od IT w tej aplikacji wybuchła od przeróżnych zgłoszeń, od zgłoszeń od klientów. Właśnie o tym jest dzisiejszy filmik, że najlepszy feedback i najwięcej tego feedbacku uzyskasz po prostu od dużej liczby osób, a najłatwiej jest je uzyskać po prostu od klientów. No i nie każdy ten feedback jest taki pożądany i fajny, kiedy dostajesz informację, że coś nie działa. I wczoraj też tak mieliśmy. Było bardzo gorąco, kiedy po premierze, po chwili okazało się, że bardzo dużo osób się rejestruje, loguje, zaczyna używać naszej aplikacji i osiągnęliśmy limit wysłanych maili, bo w Bubble, kiedy normalnie używasz maili, nie podpinasz żadnych zewnętrznych pluginów i bramek, na przykład SendGrida, to wtedy na dzień dobry jest taki limit jak 100 maili maksymalnie w godzinę. I szybko to <laughs> osiągnęliśmy, co z jednej strony cieszy, bo to znaczy, że jest duże zainteresowanie aplikacją i stroną, a z drugiej strony jest nagle gorąco, kiedy chwilę po premierze, chwilę po starcie, kiedy marketing ruszył, jest już gorąco, ludzie logują się, próbują się zarejestrować i nie dostają żadnych maili z potwierdzeniem rejestracji, więc nie mogą przejść dalej, nie mogą nic więcej zrobić, nie mogą skorzystać z naszej aplikacji, przede wszystkim nie mogą kupić jedzenia, więc troszeczkę to smutne i było bardzo gorąco, ale na szczęście w Bubble da się dosyć szybko takie rzeczy konfigurować i normalnie myślę, że trwałoby to troszeczkę dłużej, kiedy miałbym to programować w C Sharpie albo w Javie. Tutaj podpiąłem SendGrida i w około półtorej godziny byliśmy już po deployu na produkcję i zwiększonym limicie wysyłki maili. Więc chwilę po premierze mieliśmy taką awarię, że nie dało się rejestrować nowych użytkowników i za półtorej godziny mieliśmy już fixa na produkcji, który naprawił ten problem, który niepotrzebnie trochę zrobiliśmy, ale w testach ciężko go było wychwycić i półtorej godziny później znowu aplikacja hulała normalnie i można się było rejestrować i trochę tych paczek zostało już kupionych. I podsumowując cały ten dzisiejszy materiał, wydaje mi się, że najlepszym sposobem na dostanie feedbacku to jest po prostu pójść do wielu ludzi. A jak zrobić to najłatwiej? Pójść do klientów. Można pójść w wersji beta, żeby byli świadomi, że nie wszystko działa super, albo po prostu normalnie pójść do klientów i powiedzieć, że startujemy, a wszyscy wiedzą, że w takiej aplikacji, gdzie nie muszą płacić za to, żeby tam się dostać, żeby się zarejestrować, żeby sobie przeglądać rzeczy, Jest dopuszczalne, że coś nie będzie działało, a szczególnie na początku jest chyba takie oczywiste, że taka aplikacja nie jest dopieszczona. Zatem dzisiaj czeka mnie ciężki dzień, pracowita noc, trzeba dodać rzeczy, których brakuje i naprawić trochę bugów, szczególnie tych straszniejszych. Więc tutaj znowu przydaje się już jakaś sprawdzona metoda zarządzania, na przykład Kanban, a przede wszystkim lista priorytetów. Ale o tym wszystkim już w kolejnych materiałach. Także dziękuję Ci bardzo za Twój czas. Zapraszam Cię serdecznie do ratowania jedzenia razem z nami, czyli wejdź na stillgood.care i tam możesz wejść w aplikację i ściągnąć ją też na telefon oraz kupić jakieś paczki i po prostu ratować z nami jedzenie oraz inne, inne rzeczy. A jeżeli masz do mnie jakieś pytania, jakiekolwiek, jak robić takie aplikacje, albo kiedy je robić, o której godzinie, w jaki sposób, jak to wszystko organizować, po prostu napisz pytania w komentarzu. Czekam na Ciebie. Cześć.